To jest Rafał, lat trzydzieści dziewięć i pół. Rafał mieszka w perfekcyjnym świecie, gdzie środowisko jest naprawdę idealne. Nastąpił Zielony Ład i dzięki temu wszyscy oddychają lepiej. Powietrze jest teraz tak czyste, że Rafał musi używać specjalnych filtrów, które mogą mu pomóc w oddychaniu, żeby go nie bolały płuca. Rafał żyje w nowym świecie i ma samochód elektryczny. Mimo iż nie ma dużego zasięgu, Rafał się bardzo cieszy, że ma takiego elektryka. Rafał walczył o to środowisko i wprowadzenie Zielonego Ładu. Zrobił wszystko, co było w jego mocy.
A co to tam jest? Nie do wiary jakieś. Planeta płonie, planeta płonie. Brońmy naszą planetę. Planeta płonie. Poszedł mi stąd, poszedł, bo jak utopię szpic w dupie, to zobaczy. Poszedł! Ach, uciekajmy, uciekajmy. Ja chciałem bronić planetę, bo planeta płonie. Chciałem ją bronić. Chciałem bronić planetę, bo planeta płonie.
Dobra, trzeba zrobić zakupy. Ten filtr trochę przeszkadza, ale nie da się oddychać. Pukamy tutaj. Halo, kto tam? Raz, dwa, trzy, Zielony Ład walisz ty. Okej, już otwieram. Czego tu chciał? Mówić. I ściągnij ten filtr z tych ust, bo tu jest strefa wolna C O dwa. Ja produkuję dwutlenek węgla i, i, i tutaj się nie nosi takich rzeczy na, na twarzy. No dobra, już ściągam ten filtr, bo ciężko się mówi. Jak chodzę w tym filtrze, ale jest takie powietrze. Takie dobre, takie, takie świeże powietrze było. Widzę, że tu jest strefa wolna od dwutlenku węgla. Znaczy tu jest wolno, wolno, bo jest wolny dwutlenek węgla. Dobra, ja wyrzucę ten filtr. A nikt za tobą nie szedł? Bo wiesz, że chodzi zielona policja i oni wszystko sprawdzają i mogliby mnie zamknąć za to. Zdajesz sobie z tego sprawę, co? Nie, nie, nikt za mną nie szedł, nikt nie szedł, ja tu jestem sam. Ni-, żadna nie szła zielona policja, nikt nie szedł, nikt mnie nie śledził, także jesteśmy tutaj bezpieczni. Światło co chwilę gasi się, widzi pan. I ten, bo to są te nowe czujniki elektryczne, takie, takie y, sensoryczne, takie zielono-ładczykowe czujniki i tak tu gasi się to i zaświeca to światło. Ale to jest ekologiczne, bo to jest na panele słoneczne i ten... Dobra, nikt, ale nikt nie szedł za mną, nikt nie szedł, jest wszystko dobrze, wszystko dobrze, nikt nie szedł. To dobrze, co chciałeś? Ja chciałem kupić tak wołowinki, jakby się dało trochę, bo ja słyszałem, że pan tutaj tak handluje tą wołowinką tak na boku, bo, no bo wie pan jak to jest, no nie mamy już Nie mamy już tego mięsa od, od, od pięciu lat, jak zakazali, tak, bo, no bo co, bo jest Zielony Ład i wprowadzili przecież nam teraz robaki tylko jemy. No i jak nie ma, nie ma, nie ma mięsa, ja już nie jadłem, nie wiem jak mięso smakuje, panie, także bardzo bym chciał tej wołowinki tak trochę tutaj kupić od pana. Coś jeszcze? Jeszcze by mi się gacie przydały, wie pan, majtki po prostu, no bo yy, przetarły się i, i, i już po prostu nie mam tych gaci. No i, i ten, mam w ogóle zakaz kup, kupu, kupowania na najbliższe dziesięć lat, bo wykorzystałem już limit. No i co ja zrobię, panie, przez dziesięć lat? No jak, jak już nie mam co ubrać, jest limit. Jest limit, dziesięć lat, nie mogę chodzić w majt, nie mogę kupić majtek. No, no bo są takie te, takie nowe, te zielonoładczykowe e, tradycje wprowadzone, no i, no i nie mogę kupić majtek, no nie mogę chodzić bez, no znaczy mógłbym, ale no, mogłoby się to źle skończyć, dlatego po prostu potrzebuję kupić jakieś gacie, jakby pan miał takie, no byle jakie, ale żebym jeszcze obchodził w nich przez te dziesięć lat chociaż, no. Czekaj, przyniosę ci. Masz tutaj majtki, sprawdź, czy takie będą dobre. Muszą być, bo nie mam innych. Te, te weź takie i nie wybrzydzaj. Takie majtki mi pan dał? No nawet dobre, tylko ta dziura tutaj, niech pan zobaczy, niech pan zobaczy, tutaj ta dziura taka, ta dziura taka w tych majtkach. Trochę, trochę, te, trochę dziurawe te majtki, no bo tu, proszę zobaczyć, tu mogę palca przez nie. Jak mi tak tu jajko wyskoczy, może nie wyskoczy, tak w sumie nie, no ja mam trochę większe niż ta dziura, ale, ale ta dziura trochę tu, nie ma pan takich bez dziury? Nie ma takich pan bez dziury? No będę musiał tu kombinować coś, nie ma, nie ma nitek, nie ma igieł, jak to zepsuć, jak to naprawić? Takie z dziurą, panie, nie ma, nie ma jakichś pan niedziurawych. Tutaj palca, palca można przez tą dziurę prze, przesunąć, no, panie drogi, panie kolego. Powiedziałem, albo bierzesz takie, albo nie bierzesz żadnych. Nie wybrzydzaj, bo to są dobre majtki, mało używane i to, że tam jest jedna mała dziurka, to jeszcze nic nie świadczy. One są dobre. Zawsze możesz coś wykombinować, coś z nimi zrobić. Ubieraj takie i ciesz się, że masz. Bo limit ci się skończył na ubrania na najbliższe dziesięć lat, tak jak powiedziałeś. Dobra, to już niech zostaną te majtki. Dobra, czekaj, jeszcze ci przyniosę mięso. Zobacz, jaką mam wołowinkę. Pyszna wołowinka taka, wołowinka zamrożona. Będzie dobra, od pierdzącej krowy. Masz tutaj, trzymaj. A tu jest ta wołowinka dla mnie? Taka? No to dobrze. O, jaka fajna wołowinka, ale będę sobie jadł wołowinkę, takie sobie zrobię steki pyszne, jejku, jakie będą dobre, nie jadłem mięsa od tylu lat, panie, ratujesz mi pan życie. Normalnie, ile za to, drogi panie, ile za te wszystkie przyjemności, za te piękne majteczki i za, za tą wołowinkę, ile to wszystko będzie kosztowało, co?
To będzie tak, osiemset za mięso, za półtora kilograma mięsa, osiemset złotych i pięćset złotych za majtki. No tyle to kosztuje, bo to jest teraz wszystko drogie, to są towary deficytowe, których nie ma. Dobra, no to płać kartą, ja ci tu dam czytnik w moim telefonie, proszę, tutaj będziesz mógł sobie tak wziąć i przyłożyć kartę, bo, no bo inaczej się nie da. Już nie mamy gotówki od siedmiu lat, wiadomo, że nie płacimy. Gotówka to było zło, więc proszę, płać tu kartą. Dobrze, proszę pana, ja już płacę, tutaj mam kartę, już przykładam tutaj do pana tego czytniczka. Okej, dobrze, zapłacone, niech będzie już te osiemset już yy, za, za ten i pięćset za yy, ten, to tysiąc trzysta razem, dobrze, nie, ale za takie przyjemności wiem, że trzeba płacić, za to trzeba płacić, no to jest wszystko warte tej ceny, naprawdę. Jestem bardzo wdzięczny panu tutaj, że pan mi to sprzedał. Dziękuję serdecznie. Napisałem tutaj na przelewie, że płacisz za panele słoneczne, za ładowarki takie słoneczne, bo no, żeby zielona policja mi tu nie wpadła, nie zrobiła nalotu na dom. Także pamiętaj, że kupowałeś panele słoneczne. Ja ci nie dałem żadnych gaci, żadnego mięsa, także yy, ja cię tu w ogóle nie widziałem. Ja cię w ogóle nie znam. Dobra? Rozumiemy się? Tak, oczywiście ja nic nikomu nie powiem, że, że pan mi to sprzedał. Już chowam za chwilę to w sekretne miejsce, te e, piękne majteczki i, i tą wołowinkę. Pyszniutka wołowinka, jak ona nawet zamrożona, ale tak pachnie. Ja tak dawno nie jadłem, proszę pana, mięsa i te gacie. Naprawdę mogę teraz, teraz wiem, że będę żył, teraz wiem po prostu, że życie ma sens. Także ja dziękuję panu serdecznie za te zakupy. Oczywiście ja pana nie widziałem, nie, już nie spotkaliśmy się, wszystko jest dobrze. Proszę się nie obawiać zielonej policji, oni tutaj do pana nie przyjdą, a ja chcę być pana stałym klientem, także dziękuję serdecznie za to wszystko, co pan dla mnie zrobił i już uciekam szybko, żeby żaden zielony policjant tutaj nie przyszedł. Do zobaczenia. Pa! No i dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. To był taki prześmiewczy film, jak może wyglądać nasza kiedyś przyszłość, w jakich barwach się rysuje i postanowiłem zrobić po prostu taki film. Mam pomysł, że może powstaną jeszcze inne filmy, w których będę po prostu mówił, pokazywał i dyskutował, jak e, i prześmiewywał pewne rzeczy, jakie są wprowadzane, jakie chcą nam wprowadzać e, i jak może właśnie kształtować się nasza przyszłość jako Polaków, ludzkości i w ogóle, nie wiem, oceńcie w komentarzach, czy wam się podobało. E, trochę mnie kosztowało aranżacji zrobienie tego filmu, powstawał przez wiele gdzieś tam dni, bo po, <laughs> musiałem się do tego jakoś zebrać, przygotować te sceny i tak dalej. Także to nie był jakiś łatwy za bardzo odcinek dla mnie, ale mam nadzieję, że wam przypadł do gustu. Zachęcam was do subskrypcji tego kanału. Oczywiście zostawiajcie pierdółki w postaci łapek w górę. No i widzimy się w następnych filmach, czy też żywcach. Dziękuję wam serdecznie, że byliście, że oglądaliście i że jesteście i że będziecie. Tyle z mojej strony. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pa, pa.